Bo wcześniej nagrywałam odcinek z, no po prostu, że ktoś ocenia mi, znaczy wybiera mi ubrania do looku i no. No a wiecie, ja tak nie lubię być na spontanie, tylko ja tam biorę jakieś byle jakie ubrania, no i się ubieram. Nie wiem, czy to ciekawe, czy to mi ładnie wyjdzie. Ogólnie jak na taki level, który mam, to ładnie, ładnie, ładnie. Dobra. To pierwszą osobą będzie Titanic. To tak. Nie chcę nic wysłać do Titanica. Po prostu chcę... Co się odwaliło? A, dobra, tak. Look to mogę ocenić tak 9 i pół na 10. Profilowe takie 2 na 10, bo no, ten ziomek tak, no, nie uczesał sobie trochę fryza. Opis fajny, fajny, 10 na 10. Ej no, przy ciebie znowu rysuję serduszka. Mam chłopa. Chłopa. Ja mam chłopa. XD, kocham mojego chłopa. Damian. Ja jestem Siebana. Z SZ. Pozdrawiam z rodzinką. Fajnie, fajnie. Pościki takie 10 na 10. I konto 9,5 na 10. Fajne, fajne. Ale znajomych to kurde jest fajnie, fajnie. Normalnie zazdro, bo ja tyle bym nigdy nie miała i nie będę miała. No. <clears throat> Teraz dla Ania. 3 kropki. Look przepiękny. 10 na 10. Profilowe. Nie załaduje nam się chyba. To nie daje nic profilowe. O, ale piękne. 9,5 na 10. Opis 7 na 10. Witam, Maciek jestem jo. Koszykówka i muzyka. Chcę się poznać? Wal śmiało. Nie krysy, nie jestem taki, jak na jakiego wyglądam. WoW, 45 level, dzięki. To tyle. Zajęty, przyglądaj to coś, to się dowiesz. <clears throat> Posty to takie 7 na 10, bo takie trochę nudne. No i zapomniałam Titanikowi ocenić pokój. Pokój 100 na 10. Przepiękny.
Jego pokój taki 9 na 10. Taki trochę kulturalny, nudny. <clears throat> Sorry, że mam chrypkę, no ale chora jestem. O, kochana mi napisała. Nic, kochana, kochana, pozdrawiam cię. Dobra. Look oceniam 10 na 10. Profilowe 100 na 10. To jest normalnie takie cudne. Ten ziomek. My Little Putin. Opis 7 na 10. Witam. Wideo to tylko jeden mam wadę, nie istnieje. Daj bez XD. 10 na 10 daj hech. Czarny kocham. Chyba się skapnęła, że będę po prostu robiła ocenianki, bo już jej wcześniej pisałam, ale okej. Posty 7 na 10. Fajne, fajne. Gdy ci smutno, gdy ci źle, nie zapomnij, że masz mnie. Patrzcie, jaki kom dałam. Już to uczucie takie piękne. A pokoik, jeszcze pokoik. 2 na 10. Nudny. Same drzewa, jak w Bułgarii. Dobra. Selfish. Co? Nie wiem. To tak, look takie 5,5 na 10. Chłopak, ale przebiera się za dziewczynę. To jest cudne. 7 na 10. Połączenie kota z jakimś ziomkiem. Cute. Dobra. Posty takie 9 na 10. Opis 0 na 10. Profil w remoncie. Oceniam profile za kilka momio. No, takie 0 na 10, ponieważ taki nudny. Ale możemy dać 1 na 10, bo no wiecie, żeby nie było smutno. I pokój niezmieniony, dlatego 0 na 10, bo no momio by się mogło trochę postarać, żeby tak no trochę ładniejszy ten ustrój domków zrobić. Dobra. Ketus. <clears throat> Look 10 na 10. Bardzo ładny. Ketus, pozdrawiam. Ten miś jest piękny. Jak ja go kocham. 10 na 10. Opis 0 na 10. Nie no, żartuję, 10 na 10. Ponieważ to serduszko jest przepiękne, takie serduszko do kogoś, kogo tak bardzo nie kochasz. O, to dla mnie. Dziękuję, dziękuję. Posty 7 na 10. I pokoik 2 na 10. Ale ładny, ładny. Dobra. Anel.
Kochana A9, pozdrawiam, pozdrawiam. Wiadomości takie, nieważne. Look 1 000 000 na 10. Przepiękny. Te soczewki, skąd ty, kobieto, te soczewki wytrzasnęłaś? Przecież one są takie piękne. Look też 100 na 10, zobaczcie, jakie to jest smutne. Opis taki 2 na 10. Cześć, jestem Nelly, jeżeli chcesz podpisać albo poznać, pisz. I tyle znaj, to jeszcze prehistorii nie widziałam. Kurde. Pozdro. Posty takie 10 na 10. I kurde, możecie mi napisać w kom, jak to się robi, bo ja też chcę to zrobić. Okej. <clears throat> Look taki, no 7,5 na 10. To jest cute, cute, taki cute, cute, cute. 10 na 10. Opis 7 na 10 i wpadajcie na ten kanał, co jest tu podany. O, tu, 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 tu. Posty 7 na 10, a pokój 4 na 10. Pozdro. Kasia XDD. Look 2 na 10. Pozdrawiam Kaśkę. To jest cute, to jest przepiękne, 10 na 10. Opis też jest przepiękny. Normalnie ten opis kocham, 100 na 10. To ja, XD. Postów nie ma, dlatego nie będę oceniać. I pokój możemy dać 1 na 10, bo no jest opisany bardzo tak, no momio by się mogło postarać, tak jak mówiłam w innych osobach. Gabriela. Look 7 na 10, bardzo ładny i byś mogła w tym looku tylko zmienić to, że byś mogła makijaż inny dać, ponieważ, no wiesz, to jest jej pokój, dlatego oceniam go 100 na 10, bo jest przepiękny. I posty takie 2 na 10, bo są sępy w tych postach. Sorry za takie wyrażenie, ale...
Bad Girl. Look 10 na 10, bardzo ładny, taki młodzieżowy. Musicie sobie tej piosenki przesłuchać, to jest Szukam parówy. To jest piękne. Konto ogólnie 10 na 10, bardzo ładne. To może kogoś innego nie idziemy tak po... Może Damina. Look 7 na 10. Widzę, że też lubi koniki. Opis 100 na 10. Uwielbiam ten opis. Hejka, usteczniony Harry'ego. Lubię wkurzyć, ale ciebie kocia nigdy. Najlepsze. Ilonka, Karolka, Tosia i ktoś ważny tam. Jeśli się nudzi, zapraszam. Imię Patryczek. Pokój takie 5 na 10, ponieważ no, pomagałam mu ubierać, no ale nie wyszło mi. I posty no, takie 2 na... nie, 7,5 na 10. Ale patrzcie, jaki to jest piękny pierwszy śnieg w Polsce. A teraz mają przychodzić tu burze śnieżne. Że to będzie piękne. Dobra, bierzemy to. Look 2 na 10. No, opis 7,5 na 10. Hejka, mam na imię Tosia, lat 15, bardzo lubię psy i chomiki. Jeśli to jest zapraszam przy mój ulubiony youtuber Charlie z Natalią. Kto lubi Charlie, to pisze w kom. No i to chyba na dzisiaj jest tyle. Pozdrawiam wszystkich, których oceniałam. No, tak, kocham cię. Pozdrawiam wszystkich, których dzisiaj oceniałam. I jutro będzie kolejna część albo kolejny odcinek z takich rzeczy. Więc dajcie lajka, subskrypcję i bardzo Was pozdrawiam serdecznie. Żegnam się z Wami i bye.